Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Ulti, czyli ja, Gabriel. Dzisiaj nakręcę dla was odcinek Nie szybcy, nie wściekli w drodze do doskonałości. Jak widzicie, jadę teraz Mini Cooperem S ulepszonym do klasy A, czyli największej. Ze spoilerem, tutaj z progami, ze spoilerem i jeszcze z tyłem. I teraz pojedziemy kupić nowy samochód bez ulepszeń i będziemy jeździć samochodem, o którym marzy każdy, kto bierze udział w wyścigach ulicznych. Patrzcie na ten drift. Tak, wiem, publiczności, kochacie mnie. Tak, to będzie wóz. Ten samochód kosztuje 26 tysięcy. Jest najdroższy, jaki jest. <clears throat> Oczywiście robię sobie jaja. W następnym odcinku pokażę wam Mitsubishi Evolution. Nie pamiętam dokładnie nazwy, ale to będzie właśnie jeden właśnie z Mitsubishi. Jedno Mitsubishi takie. Patrzcie na ten wóz. Nie wiem, co mam zrobić, żeby to stało prosto. Pokażę wam licznik. Pojedziemy do warsztatu Daka. Co za przyspieszenie! O tak, o tym samochodzie marzy każdy.
Hey, can I help?
Tak, możesz mi pomóc. Skarpeta, duch skarpety. Czas na spoiler. Proszę, dajcie mi felgi. Jest, możemy zmienić felgi. Weźmiemy takie BBE-chy. Woda, woda, woda. Poczekajcie chwilę. Mamo, chcę wodę! Klasa B.
Po tuningu ten samochód pojedzie nawet 100. Nawet 100. Poczekajcie chwilę, pójdę po wodę. Teraz, teraz, teraz. Siema Henie, już jestem, jak widzicie, wczytało się. Tymbark. Zachęcam was do... Bardzo serdecznie zachęcam was do obejrzenia filmiku Cybermarian. Szybcy, brzydcy i niewściekli. Cybermarian. I obejrzyjcie to sobie. Proszę zobaczyć. 100. 100 nawet więcej. 150. 160. Tym samochodem byśmy pokonali... Jezu. Byśmy pojechali tym aż... Na co to ma w ogóle napęd? To jest napęd na tył. W ulepszeniu to każdy o tym marzy. Jakby w Szybkich i Wściekłych były takie samochody, <clears throat> każdy by wygrywał. Drift. Ale drift. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. W następnym pokażę wam Mitsubishi Evolution. I cześć!